Kwalćwik, witam Was serdecznie. Dzisiaj z mojego ogródka. Pokażę Wam woliery, jakie tu są za mną, jakie wybudowałem w zeszłym roku. Już minęło rok czasu od ich postawienia, tak więc trochę się zweryfikowały i mogę Wam trochę więcej o nich opowiedzieć. Cały czas odwlekałem, ale teraz stoją puste one, tu tylko wędrowna tam siedzi, jak widać, trzymam tylko wędrowną. I to w zasadzie tyle. Tak więc co, zapraszam na odcinek. Dobrze, jako że woliery są trochę puste, ptaki mi się tu nie szarpią. To jest, są moje woliery e, sezonowe na sezon zimowy, gdzie zjeżdżam z roboty na jesień i tutaj gdzieś muszę mieć miejsce, żeby ulokować ptaki. Wybudowałem sobie coś na podobę tych, co mam w pracy, e, tych małych boksów, tylko że rozmiarowo one są dużo większe. Można do nich wejść spokojnie, bo one mają dwa metry wysokości, e, dwa długości, tutaj do przodu e, i metr trzydzieści są szerokie. Każda woliera jest taka sama. E, są takie budowałem, żeby każda była oddzielnie. Z swoją konstrukcją, żeby była oddzielnie i jeżeli chciałbym je w miarę jakieś tam rozebrać albo część rozebrać ich, to mogę po kolei gdzieś tam każdą z osobna porozbierać albo przebudowywać. E, tak więc e, niby zwarta konstrukcja, ona się oczywiście nie rusza. Tam nie ma bata, żeby ją wyrwać. Zresztą rok czasu już stoi, a wiatr, e, jakieś huragany może nie, ale silne wiatry były, śnieg, deszcz, wszystko i one dalej stoją, nie ma problemu. Wytrzymały. Tak więc może sobie odstawię kartona. Gdzie jeszcze kartonika wziąłem? Eee... A, tam mówię, nakarmię go jeszcze w domu, nie? Zobaczcie, od razu tak siedziska mam zrobione tak, nic skomplikowanego. E, oczywiście będę to przerabiał, chcę przerobić to na, na tramwaj docelowo, ale to, to nie, nie to jest temat na dzisiaj, dzisiaj o wolierach, nie? E, ja sobie go przywiążę, ale od razu pokażę wam mniej więcej, jak ja tu ptaki trzymam. Siedzisko jest trochę, widzicie, za takie po pół roku nieużytkowania, trochę, że tak powiem, jakby zarosło. Ale to nic, jeszcze zanim tu ptaki przywiozę na stałe, to będzie trzeba to wszystko posprzątać, po, poczyścić i dopiero ptaki wstawię. Słuchajcie, tak wiążę. Tutaj mam na e, coś takiego zrobione. Z drugiej strony jest przykręcony taki skobel i do tego jest taki budowlany zwykły krętlik. To pomaga na tyle, że e, ptaki mi się jak siedzą cały czas, to one się mi nie skręcają. Dużo łatwiej, nie? Werblik jest tutaj, przy pęcy i na samym końcu. Tak więc to jest e, bardzo fajne ułatwienie. Tutaj jeszcze sobie zrobię takie mm, gumkę, żeby on jak się zrywa, to wtedy, żeby go tak za mocno za nogi nie szarpało, tylko żeby e, wy, bardziej wyhamowywało, nie? Patent z gumką.
Ale to teraz będę dodawał, nie? Czekajcie, ja sobie go przywiążę. Kurde, lewą ręką. Jak to się robi lewą ręką, a jak się robi prawą, nie? Trzeba zawiązać węzeł sokolniczy jedną, jedną ręką. Dobra, tu jeszcze przełożę. No. Dobra, zawiązany. Słuchajcie, konstrukcja. Eee, sam początek, od czego od tego zaczniemy? Może konstrukcja drewniana, drewniana, łaty pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. W każdym sklepie budowlanym, ogólnodostępny. Nie ma najmniejszego problemu, żeby takie drewno dostać. Tak więc cała konstrukcja, szkielet jest z tego zbudowany. Zobaczcie, tutaj e, pod dachem wszystko tutaj się trzyma. Jeszcze jakieś kawałki siatki wiszą. E, mogłem dać jeszcze trochę mocniejszą, bo tutaj jak jest płyta, e, to tu jeszcze z jedną poprzeczkę minimum mogłem dać. Tak żeby ona się nie wyginała, bo zobaczcie, ona ta płyta trochę pracuje, ale to jest też taka wina, że e, płyta jest trochę za cienka. Ja dałem tutaj ósemkę płytę, e, poprzybijałem do łat płytę ósemkę. Mm, mogłem dać dziesiątkę albo dwunastkę, ale nie wiem, czemu tak robiłem. Pierwszy raz wziąłem ósemkę, myślałem, że będzie ok, ale ona jest zdecydowanie za cienka, bo się na większej powierzchni zwyczajnie odgina. Ona jest trwała, tam się raczej, jak się w nią nie kopnie albo się nie wpadnie, to jej nic nie będzie, nie? Ale ptak raczej tego nie rozwali. No ale sam fakt, nie? Mnie to trochę też denerwuje. Już następnym razem już nie będę ósemek brał, nie? Dziesiątkę albo dwunastkę, minimum dziesiątkę, nie? E, tak więc to. E, konstrukcja drewniana, szkielet. Najpierw budowałem cały szkielet, później go obiłem płytą O S B. E, plany były takie, żeby obić to jakąś deską albo czymś, ale no zdecydowanie taniej wyszło O S B wtedy jeszcze, bo to było w zeszłym roku. Teraz no to ceny trochę poszły do góry, tak więc um, no trzeba sobie to przeliczyć i przekalkulować. O, słoneczko mi fajnie wyszło, ale na panele dałem od zewnętrznej strony. Słuchajcie, po jednej i po drugiej, na jeden i drugi bok e, z listew, listewek takich paneli dałem drewniane, żeby trochę ładniej wyglądało, nie? W środku już trochę brzydziej. Płyta O S B. Od zewnętrznej strony dałem takie deseczki, nie? Na próbę. Trochę dużo, dużo drożej mi wyszło, no ale palicho, nie? Słuchajcie, e, zlicowana ściana, tutaj mam taki, e, musi być odstęp od w ogródku, nie? Tu, tu mam sąsiada po tej stronie, tak więc tutaj też jakaś od płotu musiała być e, przestrzeń i żeby mu tam nic nie spadało, tak więc ściana prosta. Tutaj chyba mam metr trzydzieści, metr pięćdziesiąt od sąsiada. E, woda jak kapie, to kapie wszystko na moją działkę, nie? Nie ma, nie ma problemu. Mm, to tu jeszcze muszę się chyba odwrócić, bo słońce mam w tą stronę.
Eee, no i co? Nic skomplikowanego. Drzwiczki, słuchajcie, e, tak jak łata ma pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak tu jest e, poł-, połówka łaty. Listwa dwadzieścia pięć na, znaczy po przecięciu nie wychodzi dwadzieścia pięć tam, no ale powiedzmy dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt. Tak? I powiem wam, że te drzwi są bardzo lekkie, wyszły mi bardzo lekkie. Myślałem, że będą się trochę wyginały. One osiadły, zobaczcie, trochę miejscami tutaj, ale to zwyczajnie dlatego, że za małe dałem tu zastrzały, te zaciosy, bo tu tylko pożałowałem tej płyty, takie trójkąciki dałem, małe, e, i one trochę tu na rogach poopadały, nie? Przez ten rok czasu opadły, się szpara zrobiła, ale ja to poprawię, nie? Tak więc yy, tu tyle mogę zweryfikować, ale poza tym są bardzo lekkie, nie? Można jedną ręką, jednym palcem w zasadzie zamykać, otwierać i są zrobione na całą szerokość, słuchajcie, yy, tej mojej klateczki, nie? Tak więc jest dosyć wygodne, jeżeli potrzebuję. Yy, otwieram po całości, tu wjeżdżam kosiarką, wykaszam ptakom. Teraz tu jeszcze mam tylko trochę piaskiem wysypane. Widzicie, przez całe lato to zarosło, ale tu, że deszcz nie pada, to jest w miarę sucho, ale i tak coś tam rośnie, nie? Tak więc to tak, ale tutaj tyle, tyle wygodniej, że mogę po prostu kosiarką wjechać i to wykosić u ptaków na tą chwilę, nie? Docelowo ma być tu w całości piasek wysypany albo żwirek i w ogóle nie będzie tutaj żadnej, żadnej roślinności, nie? Taki mam plan. <laughs> Taki mam plan i nie wiem, czy się wyrobi jeszcze w tym roku, bo oczywiście będę, chcę to już przebudować. Znaczy nawet nie, że chcę, tylko że muszę przebudować. Eee, to docelowo miało być, bo taki, znaczy to już na początku miałem taki plan, że wszystkie fajnie boksy siedzą, mam tu dziewięć boksów, tamten ostatni jest wolny, bo tam się graciarnia oczywiście zrobiła, bo mam osiem ptaków tylko. Ale e, jak mam tu boksy te szeregowo zrobione, to tu jeszcze chcę zrobić taką dobudówkę dwa i pół metra do przodu, e, osiadkować to tylko samą siatką, e, od dołu oczywiście metalową, zabezpieczone krawężnikiem, żeby się nic nie podkopało, żaden frajer nie wlazł. Mm, grubszą siatkę dać albo przęsła metalowe dam i wtedy będę miał możliwość zrobienia tramwaju. Tak jak ptak siedzi tam na siedzisku mm, pod daszkiem, tak więc przeciągnę tramwaj mniej więcej do tej odległości, tak jak tutaj ze dwa metry mi wyjdzie, tak? Czyli tak gdzieś mniej więcej do drzwi tutaj siedzisko stawię i połączę je e, drutem Dzięki czemu ptak będzie mógł przelatywać z jednego siedziska na drugie, będzie miał trochę więcej ruchu i możliwości, gdzie będzie mógł usiąść, nie? E, zawsze to słońce wyjdzie, jakiś deszcz popada, coś tam zawsze może się e, uatrakcyjni te siedzenie, bo tak jak siedzą one tutaj, słuchajcie, to jest bardzo do, fajne rozwiązanie, tylko ja mam to od strony południowej na tą chwilę. W lato e, ja tu ptaków nie trzymam, ale e, tam jest bardzo gorąco. Słońce mam centralnie z tej strony w południe, w lato, tak więc jak to się zaczyna nagrzewać e, w sezonie, to tam jest około, no nie oszukując, czterdzieści pięćdziesiąt stopni to na pewno. Tak więc ptaki raczej by nie wytrzymały, e, dlatego też będę robił tą siatkę tutaj, obudował, obuduję. E, przed tą siatką chcę posadzić tutaj jakieś drzewka, żeby to trochę to zasłoniły. Ewentualnie jakby było za mało w sezonie letnim, e, za gorąco dalej dla, dla ptaków, to mogę dać siatkę maskującą, która będzie wystarczająco dawała cienia i będzie przewiewna. Tak więc co, coś takiego, nie? No i wtedy to będzie, nawet jeżeli ptak mi się zerwie któryś, bo zawsze tak jest, pęd opuści, cokolwiek, nie wiem, e, e, coś się stanie, czy tam wyrwie, linka puści, no, no różnie to bywa, nie? To ptak mi wtedy nie wyleci, nie poleci na osiedle, nie będę musiał go szukać, tylko będzie latał wtedy w tym całym przedsionku, nie? Pomijając to, jeżeli wszystkie będą otwarte, to jeden drugiego może złapać. Jeżeli gorzej, jeżeli się zerwie jastrząb albo sokół podleci do jastrzębia, no to wtedy będzie problem. Ale to już przemyślę, ee, będę się zastanawiał nad tym później, jak to zrobić, czy za, zabezpieczenie zrobić oddzielne dla jastrzębi, a dla sokołów zostawić e, też jakąś przegródkę. Nie jest to jakieś skomplikowane, pewnie chyba tak zrobię, może właśnie, że dam przegródkę, po prostu jedne dodatkowe drzwiczki i będzie dla jastrzębia osobno i sokoły osobno, nie? Tak więc y, możliwości jest dużo, e, terenu trochę mam. E, te drzewko oczywiście, które tu jest, to ono mi przeszkadza, to śliwka. E, śliwkę wywalę, e, śliwki nie będzie, bo tam będzie musi stać płot. Tak więc e, całkowita przebudowa, nie? Słuchajcie, co jeszcze mogę e, powiedzieć? Mogłem wybudować je mniejsze, takie jak boksy na tym, ale chciałem do nich mieć dostęp tak, żeby móc wejść. E, I ewentualnie jak są teraz widzicie zamknięte, jak wędrowna siedzi, czy jak karton, zamknięte jest. E, Taki miałem pomysł, że w razie jak e, mogę gdzieś wyjechać na weekend powiedzmy i ptaki muszę zostawić, to mogę je puścić luzem w takim małym boksie, e, rozpętać je, zostawić na samych pętach i one wtedy mają trochę więcej luzu, nie ma szansy, żeby się wtedy poplątały, nie? Dosyć bezpieczne rozwiązanie, tylko nie ma tego zabezpieczenia, bo jakby coś się otworzyło, drzwiczki, nie wiem, sąsiad, ktokolwiek może wejść, nie wiem, psy, pies nawet sąsiada albo gdzieś lis, To on gdzieś tu mógłby nawet otworzyć. No, no to zobaczcie, zrobiłem takie zamknięcia trochę liche, też przeoszczędziłem, trochę za małe są, nie? One mi tu widzicie, zobaczcie, opadły. Będzie to wszystko do poprawy teraz, będę to poprawiał, ale dosyć małe zamknięcie jest. Jeżeli e, ptak może, no nie każdy, ale samica jastrzębia, myślę, mogłaby to wyrwać, mm, dlatego będę musiał to wzmocnić, nie? No, ale nie, ale nie o tym, nie? Takie za zamknięcie po prostu będę musiał też prze przerobić, żeby mi tutaj ptaki nie, tego nie otwierały, nie? Ale nie chcę, jak sokół siedzi, słuchajcie, wędrowna, nie wiem, karton na przykład mogę rozpętać, zostawić śmiało bez... E, tu w wolierze on będzie się, się sobie siedział, nie poplącze się tam na pęcy, czy tam na pętach, nie poplącze się, nie? Tak więc jest to, jest to taka możliwość. Słuchajcie, na dachu. Aha, bo jeszcze do dachu przejdę. Słuchajcie, na dachu. Nie wiem, czy tu będzie widać. Jak tu jest? Wybrałem ondulinę. Ondulina, jedna z tańszych. E, jeden z tańszych materiałów. E, no to jest tam jakiś rodzaj papy, nie? Trochę bardziej sztywny. Po tym się nie chodzi. E, gdzieś tam się oparłem, w którymś miejscu zrobiłem dziurę. <laughs> Na samym początku oczywiście, no ale później już cały, e, jak przybijałem, no to już musiałem po prostu uważać. E, jeżeli chciałbym po tym chodzić, coś tam e, bardziej się, e, coś na to po, położyć, czy, czy jakby e, zabezpieczenie, bo jakbym dawał powiedzmy pod domem, nie? Słuchajcie, mam jeszcze tutaj, zobaczcie, dwuspadowy dach. Pierwszy plan był taki, żeby postawić woliery e, tam pod oknem. To jest wszystko tam w remoncie oczywiście, nie? Ale tam pod oknem. Ale stwierdziłem, że nie, bo jeżeli zimą będzie śnieg spadał, e, to spady będzie spadał na woliery, zniszczy woliery, a jeszcze pozabija ptaki. Tak więc sobie darowałem stawianie pod domem, postawiłem to zwyczajnie pod płotem na polu, tak można tak powiedzieć, nie? Dlatego lekki dach nie jest wzmacniany, bo można było dać tu płytę jeszcze na dach O S B i dopiero na to ondulinę, ale stwierdziłem, że eh, po co dodatkowe koszty robić. <laughs> O S B teraz drogie zresztą. Tak więc nie, nie ma co ten, nie ma co szaleć, nie? Z tymi płytami. Słuchajcie, z ciekawszych rzeczy, znaczy z ciekawszych. Ja większość swoich wolier stawiam na, słuchajcie, takie wbijane kotwy. Eee, tutaj akurat tego nie widać, ale to w każdym sklepie budowlanym jest takie coś. To jest dopasowane do pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. To jest nieprzykręcone, ale to i tak nie ma prawa e, się wyrwać raczej, nie? Tak więc nie jest zabezpieczony i każdy słupek, który e, jest głównym słupkiem woliery, czyli na jedną wolierę przypadają cztery słupki, powiedzmy, tak? W każdym rogu. E, to jest wbite tam trzydzieści czterdzieści centymetrów w ziemię, nie? I to się te słupki na tym trzymają. Tak, te główne słupki. Tak więc tak o. E, Słupki to jeszcze od razu siatka. Słuchajcie, oczko pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, stylonowa, bardzo mocna siatka. Ciężko ją przeciąć, nawet przeciąć, bo trzeba mieć dosyć ostre nożyczki albo najlepiej cążki. Wtedy tę siatkę dobrze się tnie i ona fajnie się układa, bo ona jest naprężona. Super, nie? Jeżeli ptak tu nawet się obija o tą siatkę, to ona się tam nie, jak, że tak powiem, no, no za bardzo nie ma jak się zaplątać. Ona jest wystarczająco sztywna, nie? Jest stylonową siatką. Tak więc yy, już sprawdzona, nie? I taką samą siatką będę obijał tutaj dookoła, nie? Ten przedsionek cały. Tak więc tak o. Co jeszcze? E, słuchajcie, z tym postawieniem, tak, bo to było ważne. Nie wiedziałem za bardzo, w którą stronę postawić, ale e, w które kierunku, kierunku, kierunku świata? O tak. Mm, wiadomo, południowa strona jest najfajniejsza, bo zawsze ptaki mają światło i widno. Czy to lato, czy zima. Wiadomo, zimą te każdy promień słoneczny, każde te ciepełko jest bardzo korzystne dla ptaków i one po prostu lubią się wygrzewać. Tak jak siedzą, to tu słońce na nie pada całą, jeżeli oczywiście jest słoneczny dzień zimą. To fajnie słońce je tutaj dogrzewa. Znaczy teraz jest rano, jest około dziesiątej, to jeszcze zanim słońce wyjdzie, <clears throat> to jeszcze możemy trochę odetchnąć. Ale od południowej strony. W lato no jest kicha, bo to wtedy trzeba zasłaniać z kolei, ale ja sobie z tym poradzę. To nie ma, nie ma problemu. Od północnej strony mogłem je obrócić drugą stroną i tak jakby tu plecy na drugim płocie, na po przeciwnej stronie je dać, ale tak myślałem, dam, skieruję je w północną, na północną stronę, to w ogóle będzie ciemno, nie? Za ciemno, ptaki też wtedy no, no potrzebują, no nie ma co się oszukiwać, potrzebują trochę tego słońca jednak, nie? One wtedy e, są takie zdrowsze, o, tak bym powiedział, ta jednak witamina zawsze gdzieś tam dobrze wpływa, nie? Te, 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 te słoneczko e, gdzieś tam, e, no tak jak ptaki niektórzy gdzieś tam trzymają e, w, w ogóle w zamknięciu, bez słońca, bez światła, no to one po jakimś czasie takie, no robią się raz, że tam o, o, osowiałe, no fakt, że tam się wyciąga czasami te ptaki, ale powiem wam, że nawet jak się pierzą w momencie pierzenia, e, miałem przysłoniętego jednego ptaka chyba dwa miesiące, który się pierzył, e, gdzie w ogóle słońce za bardzo nie... No, niby wydawało się, że dochodziły, ale i tak coś było nie tak z piórami, nie? E, w momencie jak się pierzył, nie? Bo było za mało tej jednak tych, tej witaminy, witaminy D i po prostu no, coś tam się robiło nie, nie tak z tymi piórami, nie? Czyli te słoneczko jest jednak e, ważne, nie? Mm.
No. Co jeszcze? Dobra, tu jeszcze pokażę. E, słuchajcie, jeszcze taka, taka zagadka. Słuchajcie, e, po czym poznać, gdzie, gdzie trzymam jastrzębie? Oczywiście po mozaice na ścianie, tak. To są akurat tu mam pomalowane jeszcze olejną, pomazałem w środku. E, olejną farbę, słuchajcie, nie ma co się bać. Można z tym śmiało malować, tylko musi ona wywietrzyć. E, olejną też nie taką stuprocentową olejną, bo ja olejną oczywiście rozcieńczam e, rozpustem, żeby ona dużo łatwiej się rozprowadzała i była taka trochę rzadsza. E, wtedy się łatwiej maluje i O S B. Dużo te, te, te szpary jak są w O S B, to one dużo lepiej to e, pochłaniają. Dlatego pomalowałem, żeby było po prostu łatwiej myć. Ale i tak jak jastrząb to jastrząb, oczywiście muszą ściany być obsmarkane, nie? Całe. No, ale to szczegół, o tam jeszcze ten śliwka wyrosła, kurde, śliwka to mi rośnie po całym ogródku, nie? Muszę ją wywalić. Więc tako, no. Tak więc chyba tyle, nie? Słuchajcie, no konstrukcja spoko. Eee, nie wiem, czy to mówiłem, no chyba nie było roku, gdzie bym w ogóle albo czegoś nie budował, albo przebudowywał. Tak więc to jest raczej normalne i trzeba sobie zostawić jakiś tam zapas miejsca chociażby, e, albo robić tak, żeby było przyszłościowo. E, dla ptaków nigdy nie budowałem tak, żeby e, później tego e, budować. No raz taką wolierę budowałem, co e, budowałem i za pół roku tam rozbierałem, ale i z taką myślą też konstrukcję stawiałem. Ale to wszystko to musi być rozwojowo. Słuchajcie, no zawsze ptaki, na początku jest jeden ptak, później dwa ptaki, później nagle się robi dziesięć ptaków i to gdzieś trzeba tam ulokować, nie? E, żeby one miały swoje miejsce. Tak więc no woliera to jest chyba podstawa akurat, nie? Przy jednym ptaku to jeszcze tam się sobie można jakoś tam poradzić, przy dwóch, ale jak już się ma więcej ptaków, no to fajnie jest, jak one mają swoją miejscówkę. Tak więc polecam budować yy, konstrukcję, słuchajcie. Ja, znaczy, czy polecam? E, tak, polecam taką konstrukcję, bo jest w miarę prosta, w miarę tania i solidna i ptaki się w niej dobrze czują. I do siedzenia na krótko dla ptaków, i do puszczenia luzem się nadaje i można ją fajnie rozbudować. Tak więc taka fajna konstrukcja jest spoko, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wymyślić jakiś tam swój projekt i zrobić coś innego, coś ładniejszego, coś brzydszego, co kto potrafi, albo co na to kto ma tam pieniądze, nie? Wszystko chyba zależy też od budżetu i bardziej od czasu, nie? Bo jak ktoś ma budżet, duży budżet, to może sobie pozwolić na woliery na full wypasie, nie? I jeszcze oczywiście miejsce, bo to miejsce też trzeba mieć, nie? Bez miejsca, no to czasami jest trudno się ulokować, nie? No, ale ja tu nie narzekam na brak raczej. Może nie ma tego za dużo, ale, ale jest spoko. Dobra.
Okej, e, dam jeść moim ptaszkom i co? No i chyba tyle, no. Jak były jakieś pytania, to pewnie i tak to będziecie pisać w komentarzach, a jak e, ja się tutaj zrobię co? Rozbuduję, jak przebuduję wolierki, to gdzie ty jesteś? Jak przebuduję wolierki, to wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda docelowo, nie? Ale to jeszcze trochę czasu, nie? Dzióbek. Dobra, w porządku, ja idę jeść śniadanie, bo to dzisiaj jeszcze śniadania nie jadłem, tak więc co? E, dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, hej!
Of harmony left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been high. I've been high. I've been high. Lately I've been high. I wanna know what nobody knows. I wanna go where nobody goes. I lost my way, but I found my fighter's destiny. I don't wanna look back now, 'cause I know that I don't need your love. I won't let you take me down. 'Cause lately I've been high. I've been high. Lately I've been high.